Około tydzień temu spytałem was na karcie społeczności, jaki byście chcieli następny odcinek z Overwatcha. A jako że wspólnie zagłosowaliście na to, bym zrobił materiał o historii Sigmy, to właśnie dziś zajmiemy się omówieniem tego bohatera. I cóż, nie dziwię wam się, że wybraliście właśnie jego, gdyż jest on jedną z najpotężniejszych postaci, jaka jest obecnie w Overwatchu. Jednak to, jak potężny jest ten bohater, omówimy se na końcu tego odcinka. A teraz nie przedłużając, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na wstępie zacznijmy od tego, że Sigma, a dokładniej to dr Siberian de Croupier, jest 64-letnim holenderskim naukowcem zajmującym się astrofizyką. A musicie wiedzieć, że ten był tak dobry w swojej pracy, że przez większość naukowców uchodził za pioniera w swojej dziedzinie, gdyż ten był znany ze swoich przełomowych badań i ekscentrycznej osobowości, a większość swojej pracy przeprowadzał w swoim laboratorium w Hadze. I co ciekawe, to przed kryzysem omnicznym dr Siberian opracował prototyp nazwany jako Maglev, który to był stworzony na podstawie felgi Lev, z której to korzystają prawdopodobnie wszystkie samochody, które widzimy na mapach w Overwatchu. I tu tylko napomknę, że sama technologia Maglev istniała już wcześniej, lecz ta była używana jedynie przez rząd i korporacje. A gdy wynalazek doktora rozprzestrzenił się w sferze publicznej podczas kryzysu omnicznego, było już wtedy standardem, że auta i inne pojazdy korzystały z technologii Magleva. I cóż, sami komentatorzy stwierdzili, że gdyby nie prace doktora Siberiena, pojazdy mogłyby korzystać z paliw kopalnianych przez następne dziesięciolecia, jak nie dłużej. Tu dodam od siebie, że pomimo tego, że w całym wszechświecie Overwatcha widziano wiele pojazdów latających lub lewitujących, tak najwyraźniej różnią się one od ruchu powietrznego w takich miejscach jak Londyn czy Nowy Jork. Jednak wracając do historii, to dr Siberian pomimo wielu przysług dla świata nie zatrzymywał się w swoich badaniach, a jego największym dziełem miało być opracowanie sposobu na wykorzystanie siły grawitacji, gdyż ten uważał ją za największy niewykorzystany zasób, jakie posiada ludzkość. Z tego też powodu dr Siberian postanowił się wybrać na kolonię księżycową Horyzont, na której to spędził następny rok. Przy okazji odwiedzając swojego dobrego przyjaciela, czyli Harolda Winstona, który to pokazał mu, jak idą prace nad gorylami, jednocześnie wyszczególniając jednego z jego ulubieńców, czyli Winstona. W sensie goryla, a nie naukowca. Wracając, dr Siberian przez dobry rok kontynuował swoje badania nad grawitacją, jak i doradzał personelowi kolonii w zakresie instalacji zaawansowanego systemu hydroponicznego o niskiej grawitacji. Jednak później uznał większość swoich badań, w tym dostęp do niższej grawitacji Księżyca, zerowej grawitacji przestrzeni i sztucznej grawitacji kolonii, za kluczowe do jego zrozumienia wszechświata. I tu na jakiś czas urywa się historia doktora. Jednak wiemy, że dziesięciolecia studiów i badań doprowadziły go do przekonania, że grawitacja jest uprzężą A jeśli jego teoria okaże się być prawidłowa, ludzkość będzie w stanie zapanować nad najpotężniejszym wyrazem grawitacji, czyli czarną dziurą. Dr Siberian, wierząc, że jest bliski osiągnięcia swojego celu, zdecydował się swój najważniejszy eksperyment przeprowadzić na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Jednak w trakcie jego badań coś poszło strasznie nie tak, a pole zawierające eksperyment zaczęło z niewiadomych przyczyn zawodzić, co zmusiło doktora do desperackiej próby dowiedzenia się, dlaczego tak się dzieje i jak temu zapobiec, lecz niestety dla niego zapoczątkowało to krótkotrwałe formowanie się czarnej dziury, a wystawiony na jej działanie doktor zaczął krzyczeć i mimo tego, że ten był w zasięgu jej działania przez krótką chwilę, to i tak doznał on poważnych obrażeń psychicznych. I co ciekawe, obszar wokół niego zaczął doświadczać dziwnych wahań grawitacji, osiągając szczyt i opadając w miarę jego reakcji. Z tego też powodu postanowiono go stamtąd natychmiast ewakuować, a ten po powrocie na Ziemię został poddany kwarantannie w tajnej placówce rządowej, która to znajdowała się w Nowym Meksyku. Jednak mimo jego opieki jego stan się nie polepszał, a przez szaleństwo na temat wzorców wszechświata doznanymi szkodami psychicznymi i anomaliami grawitacji zachodzącej wokół niego, uznano go za zagrożenie dla samego siebie i innych, dlatego też zdecydowano się go przytrzymać przez następne lata pod pseudonimem Obiekt Sigma. A podczas wielu lat był on regularnie badany, jak i jego niewytłumaczalne zdolności. I tu, co ciekawe, to sam doktor, odizolowany i niezdolny do kontrolowania swoich mocy, postanowił wycofać się do swojego umysłu, myśląc, że już nigdy nie zobaczy świata zewnętrznego. Jednak w momencie, kiedy Talon dowiedział się o samym doktorze, zdecydowali się zinfiltrować samą placówkę, przy tym go uwalniając. A musicie wiedzieć, że ci uwolnili go po to, by wykorzystać jego badania do realizacji swoich własnych planów. I co ciekawe, sam Sigma po uwolnieniu zaczął z czasem zyskiwać kontrolę nad swoimi mocami do tego stopnia, że ten był w stanie naginać działania grawitacji do swojej własnej woli, jednocześnie będąc bliżej swojego celu niż kiedykolwiek. Jednak największym problemem było to, że eksperyment, który otworzył jego umysł, spowodował także jego załamanie na kilka mniejszych kawałków, które to ten starał się wiele razy poskładać w całość, lecz niestety za każdym razem bez skutku. Mimo to ten dalej rozwijał swoje moce w nadziei, że odkryje wszystkie tajemnice wszechświata, nie będąc jednak świadomym, że Talon wykorzystuje zarówno jego, jak i jego badania do swoich własnych celów. Jednak ten nie zwracał na to większej uwagi, gdyż większość swojego czasu spędzał pracując poza siedzibą firmy, a dokładniej w laboratorium przeznaczonym mu przez Talon. A w swoim mniemaniu, jakiekolwiek by nie było, ten nie uważał się za więźnia, gdyż organizacja zapewniała mu wszystko, czego ten potrzebował. I cóż, tu kończy się historia Sigmy, to znaczy Wiemy, że ten w pewnym momencie był w Paryżu, gdzie widział wdowę w kabarecie Luny, jak i wiemy, że ten uczestniczył w strzelaninie pomiędzy Overwatch a Talonem, jednak ci drudzy zostali z czasem zmuszeni do odwrotu. Lecz to nie koniec jeszcze tego odcinka, ponieważ poruszymy w nim jeszcze kilka ważnych tematów. A zdecydowanie najciekawszym z nich będzie to, dlaczego sam Sigma pomaga, no świadomie, nieświadomie, Talonowi. I tu musimy sobie wyjaśnić pewną rzecz, ponieważ większość z was może tego nie wiedzieć, ale sam Sigma i Dr. Siberian to dwie różne postacie. Gdyż po jego nieudanym eksperymencie z czarną dziurą, jego świadomość rozdwoiła się na dwie różne osobowości, gdzie to jedną jest właśnie Sigma, który to chce służyć Talonowi najlepiej jak może, a drugą jest Dr. Siberian, który to nieustannie chce wydostać się spod ich wpływu i odzyskać kontrolę nad ciałem. Co jest genialnie pokazane w jego cinematiku, a puszczając go od tyłu możemy usłyszeć doktora Siberiana krzyczącego:
Wypuśćcie mnie!
co według mnie jest niesamowitym detalem i naprawdę pokazuje mroczny klimat w tej postaci. Jednak teraz przejdźmy do omówienia mocy, jaką może dysponować bohater, ponieważ wielu graczy uważa, że jest on najpotężniejszą postacią w samym uniwersum na ten moment. I ja szczerze w pełni to popieram, ponieważ mimo tego, że nie widzieliśmy zakresu jego mocy w samych cinematikach czy opowiadaniach, tak bez dwóch zdań można założyć, że ten swoją mocą mógłby spokojnie zmienić grawitację na całej planecie lub, jak wielu uważa, przyciągnąć księżyc do samej Ziemi. Do tego dochodzi samo niszczenie planet za pomocą czarnej dziury, jednak ja nie jestem pewny, czy Blizzard posunąłby się aż tak daleko, jeśli chodzi o moc tego bohatera. W dodatku ten jest drugą bądź pierwszą wielowymiarową postacią w Overwatchu, co oznacza, że ten ma wgląd w wiele innych wszechświatów. Co mnie dość mocno zastanawia, czy to znaczy, że ten może obserwować wydarzenia z uniwersum halloweenowego lub takim Star Watch, albo idąc jeszcze dalej, czy jest on w stanie obserwować uniwersum takie jak World of Warcraft lub Diablo. No dobra, tu już trochę odleciałem, przepraszam. <laughs> Niemniej jednak jest to jedna z ciekawszych postaci i mam nadzieję, że jego historia niedługo ruszy do przodu. I nie wiem jak wam, ale mi brakuje w Overwatchu więcej takich mrocznych postaci, jak właśnie Sigma. Jednak nie przedłużając już tego materiału, to mam nadzieję, że film wam się podobał, a ja będę się z wami żegnał. Do następnego i cześć.